Witam serdecznie, z tej strony Pilarz Amator. Dzisiaj taki niedzielny, krótki filmik z poradami, że tak powiem, z ciekawostkami różnymi. No i dzisiejszy filmik zawdzięczacie Mateuszowi Madmań, ponieważ Mateusz w zeszłym tygodniu wywąchał tani olej. Wywąchał tani olej w lepkości SAE 30. Tutaj akurat mamy na zdjęciu SAE 40. W hurtowni, no niestety ta hurtownia na Allegro wystawia oleje, niestety nie mają Allegro Smart, czyli nie możemy skorzystać z darmowej przesyłki, ale jeśli ktoś potrzebuje większą ilość oleju, to i tak się opłaca. I teraz zmierzamy do konkretów. Jak wszyscy wiemy, preparaty do smarowania prowadnic, bo trudno to nazwać olejami, mówi się potocznie olej do smarowania prowadnicy i łańcucha, ale preparaty do smarowania prowadnic najczęściej są to filtrowane oleje z odzysku, mieszane też z olejami spożywczymi zużytymi i tak dalej. To jest wszystko odfiltrowywane, potem są dodawane dodatki uszlachetniające i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście one spełniają swoje zadanie, podobno są biodegradowalne, jednak mają tendencję do zostawiania osadów. I taki olej jak stoi dłużej w baniaku, no to tam się osady gromadzą na dnie, no to akurat nie przeszkadza, pod warunkiem, że tego nie wlejemy <clears throat> do zbiornika w pilarce, do smarowania łańcucha. Doskonale sprawdzają się w smarowaniu łańcuchów oleje silnikowe, zwłaszcza czyste, jak ktoś ma jakiś stary olej silnikowy, zwłaszcza od samochodu, pojazdu, którego już nie posiada, nie używa, nie wie co z tym olejem zrobić, spokojnie można użyć w pilarce, sprawdzi się doskonale, a co więcej przeczyści nam cały układ smarowania, ponieważ oleje silnikowe muszą mieć dużo większą czystość. Nie wysychają, nie zasychają jak często preparaty biodegradowalne w przewodach smarowania i potrafią nam doskonale ładnie przemyć cały układ smarowania w pilarce. Jak wiemy, dzisiaj zdobycie preparatu do smarowania prowadnicy w cenie zbliżonej do 10 zł za litr to naprawdę graniczy z cudem. To jest jeszcze nawet pół roku temu, rok temu, jak się znalazło coś za 11, pominę osoby, które zamawiają hurtowo, ale przeciętny użytkownik jak znalazł coś za 11-12 zł za litr, to się cieszył. Jednak raz kiedyś trafia się jakaś fajna promocja na taki podstawowy olej silnikowy albo inny tego typu, o takiej niskiej klasie jakościowej, czyli nieuszlachetniany do prostych konstrukcji, często jednosezonowy. No i Madmań właśnie W tym tygodniu, gdzieś tak na początku, właśnie w tej konkretnej hurtowni trafił na Superola. Nie ten, nie ten, nie ten. O, znaczy dokładnie Jasol Agri CC, ale 30, czyli odpowiednik Superola, trafił właśnie w podobnej cenie jak tutaj widzimy w tej chwili. I no, ale były ostatnie sztuki, tak? Sam kupiłem jeden baniak tylko. Natomiast Mateusz doniósł mi, że mają ponownie 45 sztuk, ale chyba Mateusz nie zauważył, że to jest 40, czyli lepkość 40. Tak się składa, że do pilarek najbardziej optymalną lepkością do smarowania łańcucha jest SAE 30. Ale to nie znaczy, że gęściejsze oleje się nie nadają. Jest to dość indywidualna kwestia. Każda pilarka, można powiedzieć, a raczej układ smarowania i pompka mają swoje upodobania. I są na przykład pilarki, które preferują olej o większej lepkości. No preferują, może to dziwnie brzmi, ale po prostu układ smarowania ładnie działa i olej nie leci wszędzie, gdzie popadnie. A są na przykład pilarki, które niezbyt tolerują oleje o niższej lepkości. Dużo preparatów do smarowania ma problem z trzymaniem lepkości, zwłaszcza latem. Potrafią się zrobić rzadkie jak woda i po prostu rzygają niemiłosiernie. Maruyamę, którą miałem na testach, też Maruyamę gałęziówkę, którą miałem na testach, ona bardzo nie lubiła olejów o niskiej lepkości. Właściwie ten jeden z preparatów do smarowania prowadnic, który miałem, który powinien być w klasie SAE 30, ale latem się robił bardzo rzadki jak woda, no to żygał tam wszędzie, tak? Po prostu niemiłosiernie. Jak zalałem na próbę Hipol, <laughs> olej przekładniowy, no to Maruyama była cała szczęśliwa. Nigdzie nie wyciekało na boki, a ładnie, wydajnie smarowała prowadnicę. Sam byłem zaskoczony, byłem ciekaw, jak sobie poradzi z tak gęstym olejem. Więc tutaj można tym manewrować. Dodatkowo możemy też manewrować olejem w zależności od temperatury otoczenia. Latem, jeśli mamy takie oleje jakieś właśnie gęste typu Hipol przekładniowy albo właśnie oleje w klasie SAE 40, to możemy je stosować latem. Wtedy się lepiej sprawdzą niż te zwykłe preparaty do smarowania prowadnic. Zimą przydadzą się nam oleje o niższej lepkości. Jeśli mamy jakieś do zużycia bardzo rzadkie, to wykorzystać to można zimą jak jest, no jak są przymrozki. Natomiast jak przejrzymy ofertę tej hurtowni i nie, nic od nich nie dostałem, nie współpracuję z nimi, jest to hurtownia dosłownie 3 ulice ode mnie.
Tylko że jak Mateusz mnie poprosił, czy po prostu nie kupiłbym na miejscu tutaj paru pojemników z olejem, no to jak pojechałem spełnić prośbę Mateusza, to tak mówię, cholera, poniżej 10 zł za litr. Kurczę, cofnąłem się jeszcze raz do tej hurtowni i poprosiłem o namiary na kogoś, kto się zajmuje sprzedażą na Allegro, bo powiedziałem, że jak będą mieć w ofercie jakikolwiek olej w cenie do 10 zł za litr, to ja chętnie, chętnie bezinteresownie na YouTubie zrobię po prostu tym informację, wzmiankę, dlatego że moi widzowie po prostu poszukują tanich olejów do smarowania prowadnic i w tym momencie jakikolwiek olej, czy silnikowy, czy hydrauliczny, czy przekładniowy, jeśli tylko ma odpowiednią lepkość, świetnie się sprawdza. A w takiej cenie, no to po prostu tylko brać, nic więcej. <clears throat> Jednak powiem Wam szczerze, że jeszcze nie zdążyłem zadzwonić do osoby odpowiedzialnej za wystawianie olejów na Allegro z tej hurtowni. Nie zdążyłem, ponieważ Mateusz już mi doniósł, że mają kolejną partię, ale mówię, to się okazało, to jest inna partia, bo to jest SAE 40, Mateusz pewnie nie zauważył, że to jest 40, ale to nie ma znaczenia. Znaczy ma, w zależności od tego, jaką to ma pilarkę, ale 40 też się świetnie nadaje. I teraz, żeby już zmierzać do brzegu, bo to jest tylko krótki niedzielny odcinek, to ja tak na szybko przejrzałem ofertę. Nie wiem, czy to są wszystkie tak tanie oleje u nich w ofercie. Po prostu przysiadłem i tak przez około 10 minut przeszukiwałem, co tam mają do 10 zł za litr. No i w tej chwili widzicie 25 sztuk opakowań po 5 litrów Agri CC40 Jasola w zielonym opakowaniu. To jest chyba świeża dostawa Agri CC40, też w bardzo dobrej cenie, 45 sztuk. Lux 10, no to jest akurat idealnie SAE 30. To jest w ogóle uniwersalny olej, tak? Do smarowania siuntki <laughs> i tak dalej. Niektórzy używali też do paliwa, kiedyś w WS-kach, w Trabantach, w Syrenkach. I właśnie do prowadnicy się świetnie nadaje. No to są wszystko oleje silnikowe, proste oleje silnikowe, jednosezonowe, nieuszlachetniane, ale to są jednak oleje silnikowe, więc muszą być bardzo czyste, tak? Nie zostawiają osadu jak preparaty do prowadnic. Mają też Luxa w bańkach 20-litrowych. Też niezła cena. Tu chyba nawet ciut taniej wychodzi, ale trzeba by przeliczyć na litr. I co jeszcze? No i olej maszynowy. To już jest lepkość taka dość konkretna. Znaczy jeszcze nie łapie się na SAE 50, to jest SAE 46, ale tak jak mówię, niektóre pilarki takie lubią. I teraz taka krótka podpowiedź. Jeśli zimą ktoś chce stosować 40, to na pewno właściciele pilarek Stiga Właściciele tego typu pilarek Mastercut i właściciele tego typu pilarek Erbauer, ewentualnie jeszcze Hechtów w tym wydaniu. Wszystkie te pilarki charakteryzuje to, iż posiadają katalizator i bardzo dużo ciepła z cylindra i z katalizatora przejmuje zbiornik oleju. De facto zbiornik oleju przejmuje całkiem sporo ciepła w pilarkach profesjonalnych, co jest dobrym zjawiskiem, ale w tej serii pilarek zbiornik się nagrzewa naprawdę mocno. Można się nawet oparzyć, jak się długo w lesie pracuje taką pilarką, jeżeli ktoś tutaj dotknie. Więc skoro zbiornik w tych pilarkach oleju przejmuje bardzo dużo ciepła, to jak najbardziej wskazane jest tutaj zastosowanie oleju o trochę większej lepkości, który po prostu przejmie tą temperaturę, a nie zrobi nam się rzadki jak woda, tak? Czyli wiadomo, jak pilarka się rozgrzewa, ale ona szybko się rozgrzewa, no to dobrze mieć, znaczy to wtedy będzie troszeczkę tam na początku może gorsze smarowanie, ale jak się rozgrzeje, to SAE 40 do tej serii pilarek, do tej serii będzie jak znalazł. <clears throat> Zwłaszcza do tych większych modeli o większej pojemności, bo tam już konkretne temperatury wchodzą w grę. Ok, no to dzisiaj w niedzielnym odcinku to wszystko. Więc jak widzicie, czasami można się załapać na jakąś promocję. I co jest ciekawostka, jak pojechałem odebrać dla Mateusza ten olej, to myślałem, że to jest może data im się kończy albo coś, że w takiej cenie puścili. No ale w przypadku smarowania prowadnic to jest bez znaczenia. Ale nie, okazuje się, że te oleje, co odebrałem dla Mateusza, to jest świeży rozlew. To jest rozlew chyba z czerwca tego roku, czy jakoś tak. Więc naprawdę, no nie będę wnikał, skąd taka zajebista cena. Grunt, że udało się zakupić. No, więc jakby to powiedzieć, wiem, że nie każdy ma czas, żeby non-stop siedzieć i szukać jakichś olejów w dobrych cenach, więc dlatego dzisiaj Was o tym informuję. Życzę Wam miłej niedzieli, trzymajcie się, do następnego, hej.